I oto wjazd na działeczkę w czasie żniw. Tam pan kombajnista już ładnych parę godzin kombajnuje. A, tak. A za wjazdem na działeczkę następny etap budowy, czyli no murłaty chyba się to nazywa. Mówiłem belki fundamentowe wcześniej, ale fachowo chyba murłaty. Rzeczywiście ładniej to wygląda. Już widać, że to będzie jakiś domek. Bo do tej pory się sąsiedzi pytali, co to jest. Nikt nie miał pojęcia. A troszkę nie będzie wątpliwości. Trochę mi śrubek zabrakło i wierteł. Jak widać tutaj, no nie mam dojścia do tego otworu, żeby nawiercić. No, nie będę wkręcał w pełen materiał, bo to jednak dziesiątka wkręt to za dużo. Że tam na dole skutkowałoby to jakimiś pęknięciami zapewne, więc będzie trzeba wybrać się po długie wiertło. A tak poza tym elegancko, miła robota. O, taki miła odmiana po robocie z betonem. Już nie trzeba być cały zapylony, spocony. Nawet nie było tak trudno wtargać do tych belek, mimo że jedna tak licząc po masie drewna waży jakieś 150 kg. To jak na wózeczku jednoosiowym się ustawiło po środku, to można było tu wjechać między te filary, sobie ładnie ustawić. Żadnego problemu nie było. Nie zwróciłem uwagi może na jednej rzeczy. No, uwagi na jedną rzecz. Że na przykład niektóre belki mogą być lekko skręcone. Jakieś 2 stopnie może. No nie, chyba nie będzie miało to żadnej złej konsekwencji. W końcu jeszcze podłoga będzie z dwusetek desek. No, która to wszystko zepnie, to chyba na niej się to nie odbije. No, jak to widać, chyba w miarę prosto. Tak po tych krawędziach, które zaraz tu pokażę. O, tak sobie przyjechałem sznureczkiem. Gdzie to są te wszystkie krawędzie? O. I niby się różki zgadzają. Nie jest źle. No wiadomo, no to w budownictwie się nie mierzy co do milimetra. No. Takie zboczenie zawodowe, ale na pewno jest lepiej niż co do centymetra. Pięknie to wygląda. Tu widać plandekę, którą to zakrywam sobie, jak opuszczam budowę. No, mimo że drewno zaolejowane i tak dalej, i tak dalej, to lepiej, żeby bez sensu nie mokło. Z folii zrezygnuję dopiero jak już będę miał membranę na ścianach. A jeszcze historia dyniek.
Ma kontynuację, bo zauważyłem pierwszą małą dyńkę. Kwiatki już od jakiegoś czasu były. Ale gdzie ta dyńka? Gdzieś, o, właśnie, piękna mała dyńka. Na razie tylko jedną znalazłem. A tutaj kwiatki odpadły bez dyniek, nie wiem dlaczego. Znaczy specjalnie nie urwał. Bo kto? No takie trzy. No nie wiem. Może po prostu za późno było i już kwiatki niezapylone po prostu zrobiły papa. Kto wie. No ale cieszę się, że jedna dynka jest chociaż takich darowanych nasionek, sadzonek w sumie. A może jest więcej. Tu nie. Nie, więcej nie znalazłem. Na razie jedna. No. Będzie na razie tyle. Jeszcze mogę pokazać przenośny wóz montażowy. Tak, no a teraz przez najbliższy czas będzie tak Subaru wyglądało, przynajmniej się tak od betonu nie uwali, tylko ładnie narzędzia. Trochę impregnatu do poprawek. Tak. No i piknie. I czekamy na żwir, żeby to wszystko zasypać. To pa.